Trzy zdjęcia zrobione tuż przed tragedią. Na tym zdjęciu widać załogę promu kosmicznego Challenger. Wszyscy uśmiechnięci, gotowi do startu. Nic nie zapowiadało tragedii. Ale 73 sekundy po starcie prom eksplodował na oczach milionów ludzi. Zginęło siedem osób. Dopiero później odkryto, że winna była mała uszczelka, która pękła przez zimno. To przypomnienie, jak cienka jest granica między sukcesem a katastrofą. To ostatnie zdjęcie Titanica przed jego rejsem. Miał być symbolem potęgi i luksusu, nazywano go statkiem, który nie może zatonąć. Kilka dni później uderzył w górę lodową i zatonął. Z ponad 2000 pasażerów przeżyło mniej niż połowa, bo na pokładzie zabrakło łodzi ratunkowych. Historia Titanica to przestroga, że pewność siebie może kosztować życie. Na tym zdjęciu widać mężczyznę z dzieckiem stojących na ulicy w Irlandii. Za nimi znajduje się samochód, w którym kilka sekund później wybuchła bomba. Zginęło 29 osób, ponad 200 zostało rannych. Zdjęcie, które miało być pamiątką, stało się symbolem jednej z największych tragedii w historii Irlandii. To dowód na to, że w jednej chwili życie może się zmienić na zawsze.